Świadectwa mówią o tym jasno. W tym miejscu jest wiele do odkrycia.
Może powinniśmy skupić się na wzorach.
Kto podejmie się poszukiwań?
Nic tu się nie zgadza. Nic! Tego szukaliśmy!
Dzięki funduszom europejskim nieustannie odkrywamy tajemnice kultury na Kujawach i Pomorzu.
It's a historical route with more than 80,000 kilometers in Europe that crossing 29 countries in Europe. Is the first cultural itinerary in our continent, and at this moment it's one of the best experience that a European and no European can make in our continent. The Way of Santiago has his religion perspective, but at the same time a spiritual, a cultural, a sportive, and a person changing experience for a lot of pilgrims that they are coming to Santiago de Compostela. This year, about 500,000 pilgrims arriving to Santiago.
Kamieniowymi na drodze do Composteli. To nie tylko Kujawsko-Pomorskiemu. Właśnie ten kamień milowy.
Przywędrował do nas z Galicji, z samego Santiago de Compostela monument, oryginalny znak obecności Camino w naszym regionie i w Polsce. Ten kamień jest wyrazem długo, długo już trwającej współpracy z Galicją, z organizatorami Camino w części hiszpańskiej, aby i Camino Polaco mogło zaistnieć.
Mamy konferencję, dyskusję, będziemy rozmawiać o przyszłości, złożymy pewne deklaracje, są samorządowcy, którzy są już w dokach startowych gotowi współpracować, żeby szlak wzbogacić o miejsca noclegowe, o te przystanki. Podziękowania dla pana ambasadora, bo on uwierzytelnia ten dzień obecnością już całej Hiszpanii. Słyszeliśmy, jak ważna jest to część polityki rządu hiszpańskiego.
Poland and Spain, Galicia and Toruń should make the Camino together. We should work, we should walk, we should create a new path between our relations. Italian people, they say, all roads lead to Rome. And I say, all roads lead to Santiago de Compostela. Camino is not only a way that in which you find yourself, it's not only landscapes, it's not only monuments. It's a way to discover yourself, it's a way to unite people together. We have thousands of Polish pilgrims visiting Santiago, going to the Apostle, and another link, you have a fantastic church in Toruń, San Jacob, Santiago, and we have in Compostela Santiago, which is the holy patron of Spain.
Mieszkańcy Kujaw i Pomorza od średniowiecza pielgrzymowali do Composteli i mamy dzisiaj tego szereg świadectw. Kiedy prowadziliśmy badania naukowe w archiwach północnej Hiszpanii, poznawaliśmy z imienia i miejscowości naszych poprzedników, którzy tam się pojawiali, a więc odkryliśmy coś, o czym być może zapomniano przez ostatnie stulecia, a co generuje dzisiaj tak pewien renesans Camino. Obserwujemy to i widzimy, jak to motywuje też do troski o dziedzictwo. Bo pielgrzymi z Niemiec, Francji, Hiszpanii, którzy zaczynają u nas, ciekawią się, dlaczego mamy kościoły Jakubowe, skąd się biorą statuły Jakuba, skąd pewne pieśni, zwyczaje. Widać, że to dziedzictwo religijne na obszarach wiejskich w dużym stopniu, ono jest znakiem pobożności, która na tych terenach była od wieków, a więc jakby wracamy do korzeni i myślimy sobie tak, przez moją małą ojczyznę przechodzi jeden z najważniejszych szlaków kulturowych, który jest dziedzictwem UNESCO. To nie jest tylko moja lokalna sprawa, ale ja jestem częścią większej kultury i społeczności.
Są to szlaki, bo możemy tutaj mówić o liczbie mnogiej, które prowadzą i przez miasta, i przez obszary wiejskie, przez krajobrazy atrakcyjne naturalnie i oczywiście też historycznie. Natomiast bezwzględnie potrzebujemy tutaj wsparcia instytucjonalnego, infrastrukturalnego, aby tego typu możliwości transferu turystów, migracji turystów, nowego sposobu przemieszczania się były popularyzowane. To nie są oczywiście wyjazdy tak zwanej masowej turystyki, gdzie możemy sprawdzić dokładnie, ile turystów wyjechało, ile osób skorzystało z noclegów. Bardzo często są to osoby, które korzystają z noclegów w indywidualny sposób, przemieszczają się w indywidualny sposób, ale widzimy rosnącą popularność tego typu szlaków, chociażby również poprzez to, że rośnie także liczba samych szlaków, prawda? Pojawiła się w Europie Środkowej, w krajach nadbałtyckich, także jak najbardziej ta sieć się rozbudowuje.
Rozpoczynamy inwestycje, które ostatecznie stworzą warunki do pielgrzymowania, wędrowania, bo przecież to nie jest, Camino nie jest tylko dla oczywiście osób wierzących, to jest też szlak turystyczny. Proszę sobie wyobrazić, że od Brodnicy, Golub-Dobrzyń, Toruń, Bydgoszcz, Mogilno będą połączone przez sieć, no nazwijmy po polsku, schronisk, w których będą się znajdować albergi, a przy okazji chcemy na Szpitalnej w Toruniu, vis-a-vis Świętego Jakuba, zbudować swego rodzaju centrum koordynujące dla wszystkich w Polsce interesariuszy, którzy budują Camino to nie jest tak tylko, że w naszym regionie. U nas się wszystko zaczęło i od księdza profesora Piotra Roszaka, który z Pampelony tutaj przyjechał z tą ideą i ją wdraża w życie. Za to ona już jest wdrażana właściwie w całej Polsce i bardzo z tego się cieszymy.
Zakończyliśmy pierwszą kadencję działalności Rady do Spraw Rozwoju Szlaku przy Marszałku Województwa i myślę, że w tych ubiegłych latach udało nam się po pierwsze zintegrować samorządy, instytucje rozwijające turystykę, badania naukowe, interesariuszy zewnętrznych, hotele, restauracje, wypożyczalnie sprzętu sportowego, bo okazało się, że Camino to jest doświadczenie, które łączy ducha i ciało i że trzeba właśnie spojrzeć całościowo na człowieka. Do tej pory nasz wysiłek skupiał się na rozwoju Camino Polaco, a więc drogi prowadzącej od Brodnicy, Szafarnie, Toruń i później w stronę Mogilna, ale powstały w międzyczasie nowe drogi, droga bydgoska, dobrzyńsko-kujawska, chełmińska. I chcemy, żeby były też reprezentowane, bo zupełnie inna perspektywa towarzyszy drogom lokalnym, które dołączają do tego głównego szlaku, jakim jest Camino Polaco, i rzeczywiście wsparcie infrastrukturą, oznakowanie, też dostarczenie informacji w miejscach, gdzie można zdobyć pieczątkę, paszport pielgrzyma.
To jest też świetny sposób poznania i ludzi, tej energii, tej pozytywnej energii, która wytwarza się na tym szlaku, ale też dzięki otoczeniu, ale też dzięki ludziom, bo ludzie tworzą ten szlak i myślę, że ci ludzie, oni są niezwykle właśnie serdeczni, życzliwi, przyjacielscy. To są takie cechy, które gdzieś tam mamy i widzimy u bardzo bliskich znajomych, natomiast u obcych niekoniecznie. A tutaj okazuje się, że spotykamy człowieka i on jest naprawdę otwarty. Otwarty na obcą osobę, chętny do pomocy. I tacy właśnie są kaminowicze. I to jest fantastyczne, bo to jest absolutnie wspólna cecha osób, które podążają szlakiem świętego Jakuba. Są pozytywne, serdeczne i właśnie otwarte na nowe osoby.